Rozwijanie swojej pracy zawodowej z oparciem o AI to jest dobrze zainwestowany czas. To jest czas, który zwróci się wielokrotnie każdemu, kto po to sięgnie. Każdy ma do tego dostęp. To zmieni świat. Sztuczna inteligencja aktualnie służy mi jako taki asystent praktycznie całej mojej pracy dla pozyskiwania nowych informacji, pozyskiwania nowej wiedzy, strukturyzowania informacji. Korzystam z niej codziennie. Jest to aplikacja, która jest praktycznie cały czas uruchomiona na drugim monitorze. Możliwości są olbrzymie i uważam, że to jest przyszłość całej takiej pracy intelektualno-kreatywnej. Nie mam na myśli, że AI będzie w stanie zastąpić stanowiska kreatywne, natomiast ludzie umiejący AI zastąpią tych, <laughs> którzy tego AI nie rozumieją i nie korzystają. Ta część poświęcona typowo Excelowi, jak i ta część poświęcona AI była naprawdę dobrze skonstruowana. Dowiedziałem się sporo rzeczy, jak wykorzystać AI w praktycznej pracy z Excelem. Dzięki tym spotkaniom live udało mi się też ustrukturyzować niektóre tematy, których wcześniej nie wiedziałem, zarówno z Excela, jak i ze sztucznej inteligencji. Michał udzielał dużo ciekawych informacji dotyczących AI, bieżących informacji, te rzeczy, których ja na bieżąco być może jestem w stanie śledzić, ale nie stawiam tego jako największy priorytet, dostawałem z pierwszej ręki. Więc parę godzin po tym, jak zaawansowany model głosowy czata GPT został uruchomiony, ja już go mogłem testować, bo tak to bym nie wiedział, ale takie informacje mieliśmy udzielane. Stworzyłem taką bazę różnych zapytań, które pomagają mi, zapytań, mam na myśli promptów do stosowania sztucznej inteligencji, które pomagają mi w codziennej pracy. Stworzyłem kilka takich własnych custom GPT, które bardzo szybko potrafią na przykład poprawić jakość tekstową maila, którego tworzę. Takie właśnie predefiniowane prompty pozwalają mi zaoszczędzić mnóstwo czasu w codziennej pracy, którą musiałbym poświęcić na powtarzalne czynności. Szukałem czegoś do ustrukturyzowania swojej wiedzy na temat AI. Chciałem zrobić jakiś kurs rozszerzony w tym temacie. Znalazłem coś, co łączy właśnie te dwie rzeczy, czyli Excel i AI. Nie wahałem się za bardzo. Ja trafiłem do sztucznej inteligencji, kiedy pojawił się ChatGPT 3. I już wtedy robiło to całkiem piorunujące wrażenie i mnie zaciekawiło. Natomiast moment, kiedy pojawiła się czwórka, no to jest game changer. To zmienia świat, będzie ten świat zmieniać, a tak naprawdę nasze możliwości to jest dostosowanie się lub przegranie w tym wyścigu <laughs> tak naprawdę, bo Bo możliwości osób, które korzystają ze sztucznej inteligencji, no, są znacznie wyższe. Znacznie to przyspiesza nasze możliwości, upraszcza wszystkie rzeczy, które można zautomatyzować. Generalnie, jeżeli są to mi bliskie osoby, to mówię, wchodź na całość, bo po prostu to jest game changer. Tak żonę zaraziłem AI, kolegę z pracy tak zaraziłem AI. Jeśli ktoś jest dla mnie istotny, to <laughs> ja mówię, wchodź, ucz się, ja ci będę dawał informacje, bo po prostu dołącz się do tego pociągu. <laughs> Czy innej osobie bym polecił? Zdecydowanie tak. Nawet jeżeli ktoś zna Excela na poziomie średnio zaawansowanym, jak mój, myślę, że znajdzie tutaj dużo ciekawych treści. Bardzo, bardzo mocno uważam, że rozwijanie swojej pracy zawodowej z oparciem o AI to jest dobry kierunek. To jest dobrze zainwestowany czas. To jest czas, który zwróci się wielokrotnie każdemu, kto po to sięgnie. Każdy ma do tego dostęp w płatnej lub bezpłatnej formie, ale to zmieni świat. To zdecydowanie zmieni świat i warto być na to przygotowanym.